Cześć ludziska, ptaszki już śpiewają, chociaż 7 stopni, to wiosna powolutku nadchodzi. Dawno się nie odzywałem, bo coś pechoza mnie złapała, jeżeli chodzi o te wypady. Zobaczymy, co będzie tym razem. Teren fajny. Trochę krzaczków jest, ale jest gdzie machać, więc naprawdę nie mam co płakać i narzekać. Hejka. Do pierwszego sygnałku tradycyjnie czas działać. Pierwszy sygnałek, który zdecyduję się nagrać. Tak, dobrze widzicie? Bambus sadzony przez człowieka. Kiedyś ten lasek był terenem zamkniętym, należącym do burżuja. No cóż, a teraz tak nie jest. Natomiast pozostały rośliny sadzone przez niego w tamtym czasie. No dobra, a to sygnał. Pierwsze koty za płoty, śmieć. Na razie tradycyjna lipa. Parę śmieci. W miarę czysty sygnałek. No niestety jakiś tam skrawek śmieciowego metalu. Przed chwilą jakiś piesek odwiedził, <laughs> miałem lekki zawał. No ale cóż, tak bywa czasem. Gdzieś tu był ten sygnał. Tu. No dobra, pierwsza krągłość. Podejrzewam, że współczesna, bo raz, że nie była głęboko, a dwa, że jest taka okrąglutka, jak z maszyny. A cóż to? Ale oblepione. Tak. Młoda Elka prawdopodobnie z kształtu. Jeszcze zobaczmy z tej strony, czy coś widzę. No, 2 pi. No dobra. Zawsze coś krągłego. Mam nadzieję na dobry początek. Tym razem dwa blisko siebie obiecujące sygnałki. Zobaczcie, dalej są resztki tego, co sadził kiedyś człowiek w swoich pięknych ogrodach. Rododendron. Jeżeli dobrze to kojarzę, tak, rododendron. Dobra. Jeden.
Zobaczmy. Niestety w obu przypadkach bardzo fajnie brzmiąca lipa. O proszę. 1900 chyba 16, więc wojna pierwsza, czyli George V. Była tu, zataczamy kręgi i kopiemy wszystko, co bije na kolor. Blaszka tym razem. Można powiedzieć, wyskoczyło jak z katapulty. No proszę. No, zaczęli tu coś w końcu gubić. Zawsze to coś innego. Albo coś małego, albo coś głębiej. I głęboko, i malutkie. Chyba na wierzchu tym razem. Jakieś blaszane pudełeczko. Nie wiadomo po czym. Już myślałem, że będzie jakaś spinka, a to kluczyk. No i następna krągłość. Idę wzdłuż takiej ścieżki, która... Widzicie ją tam? Tu. Pewnie była uczęszczana w starych czasach, jest uczęszczana również teraz. Zobaczmy. O, 10 pi. No ciekawe, czy zgubili coś kiedyś dawniej. Kawałeczek ołowiu.
No dobrze, jakiś tam strumyczek, ciek wodny. Najniższe położenie terenu. Z reguły niezmienione przez pokolenia. Zawsze jest to jakiś tam dobry znak czy ślad, żeby nim podążać. Ludzie lubią rzeczki, tu sobie pewnie biwakowali, mam nadzieję, chlali i tak dalej. Oby kiedyś, nie tylko teraz. No i przede wszystkim, jeżeli to było dawniej, no to koniki musiały się gdzieś napić wody. Na razie mam jakiś jeden sygnałek. Na dobry lub niedobry początek, bo widzę tutaj też i współczesnych. Jakiś kan, jakaś butla. Standardowo. No niestety nawet jakiś odłameczek się trafił. Przywiodło mnie tutaj stare, zwalone drzewo. Ale jak widać nie tylko mnie. Byli tutaj jacyś amatorzy nocnych wrażeń. Opakowania po gumkach. Proszę bardzo. Coś tu się kotłowało. Ale sprawdzimy, sprawdzimy. Dlaczego nie? Kolejny odłamek. Z fantów na razie lipa, ale to dosyć ciekawe znalazłem. Może jest tu jakiś spec od grzybów. Patrzcie, jak zaatakowało fajnie. Tu i potem jeszcze tam na górze. O, chyba świeży atak. Może to i huba, ale że tak powiem, świeżutka.
Kolejny odłamek. A ja już w drodze do auta, słuchajcie. Chyba jeden, no można powiedzieć z ostatnich sygnałków. Takie piękne drzewo. Kiedyś było. No i sygnał też niczego sobie jest, bo to łopata. Gdzież on tu jest? O. Widzicie to? Puszeczka. Pod takim drzewem potrafili zakopać, dosyć głęboko nawet. No trudno. Jak znajdę jakieś fajne miejsce, to zrobię jeszcze podsumowanko. Raczej już kopać dzisiaj nie będę, już popakowałem sprzęt i pora wracać. No dobra, podsumowanie. Troszkę maniaków wpadło, ale nic, czym mógłbym się pochwalić. Stare 10 PL-ki, George V. Trochę odłamków jak zawsze. Jedna muszkietówa się trafiła. Ołów, odłameczki. No i fant dnia dzisiaj, sreberko, jakaś zawieszka, odznaka, no jakaś otworzona książka, może jakiś znaczek ze starej szkoły, ciężko powiedzieć. Jak znajdę, to dam znać. Hejka, do następnego. Potem wam jeszcze wrzucę tam parę wypadów, których nie miałem czasu wrzucić wcześniej. No chyba że wyjdą akurat minutki z tego filmu, więc będą tam później na zapas. Do następnego, hejka.
Cześć ludziska, witam ponownie. Sorry za tą dłuższą przerwę, ale coś jednak zdrowie było nie tu, gdzie potrzeba. Jestem w starym miejscu, w starej miejscówce. Czyszczę sobie kolejny zagajnik. Przyniosło mi tutaj szczęście sreberko z 1800 tam chyba 20 roku. Jest tam gdzieś na filmach, sobie znajdziecie. I tyle. Poza tym nic ciekawego i wybitnego nie wpadło. Ale są tutaj naprawdę stare dęby. Takie już, wiecie, dęby. Pozostałości po tych dębach. Nie wiem, czy to będzie widać. Tam jest zwalone, ścięte na kawałki. Ze starości po prostu umarły już. No ale jest szansa, że nie ryli tutaj ziemi. Więc jeżeli ktoś w starych czasach coś zgubił, to mam nadzieję, że jeszcze się to zachowało. Zobaczymy. No proszę, nie zrobiłem nawet kroku. Jestem w miejscu, gdzie się, że tak powiem, odpaliłem ze sprzętem.
Jeden sygnał, drugi bardziej śmieciowy. No i tak to się, że tak powiem, się wydubało z ziemi. Ten ciekawszy sygnał 80 parę, dupka. Ten taki śmieciowy, dupka w większym stanie rozkładu. A i taki początek tego dnia. Zobaczymy, czy coś fajnego wpadnie, czy nie. Szukamy dalej. Może kolejna dupka? Trzeba sprawdzić. A tu jest ta dębinka, o której mówię. Widzicie? Niezły kawał historii. No to kolejna łuska. Dajcie coś ciekawego. Dobra, kochani, na razie jest pechowo, ale pokażę wam, co skłoniło mnie sprawdzić to miejsce. No to to jest ta dębinka, która tutaj została ścięta na kawałeczki, po tym jak pewnie została przewrócona przez wichurę. Umarła ze starości, myślę. Tam też są jej elementy, a obok jest inna, która jeszcze żyje. I ona właśnie skusiła mnie, żeby tutaj przyjść i wejść. No ale niestety, póki co, no same łuski i nic starego. Bardzo bym się zdziwił, gdyby tu coś ciekawego było. Wykopię to tylko ze względu, że jest przy tej dębinie. No niestety, tym razem pomyliła mnie ta miejscóweczka. Spodziewałem się czegoś innego przy tym drzewku, ale cóż, szukamy naokoło, może coś trafi. Jak już się człowiek wybrał, to nie wolno się poddawać. Dzisiaj jestem jakiś magnes na te wszystkie dupki do pioruna. Może jednak szczęście wróci.
Nie, to jest samo śmietnisko, słuchajcie. Pora zmienić tą miejscóweczkę jednak. Odłameczek. Wróciłem na moją starą miejscówkę, gdzie wyszła mi ta srebrna monetka z 1820 roku. Taka przetarty half crownik. Jak to mówią, nie ma przechodzonych miejscówek. Mam nadzieję, że tak będzie i tym razem. Nie mam już czasu na nic więcej. Niestety to, co sobie wybrałem na dzisiaj, okazało się niewypałem. Strasznie zaśmiecone przez człowieka. Służyło pewnie jako wysypisko. I tyle. Do następnego sygnału. Hej. Wspomnienia wracają. Dokładnie za tymi krzaczkami znalazłem tą monetkę. Wydaje mi się, że przeorałem tutaj wszystko. No. Gdzieś mi tu fajnie był sygnał i zniknął. Prawdopodobnie zakłócam go cholerę łopatą. 95 bije. Może odłamek, może złom, ale wykopię. Tak, to było tutaj. Gdzieś na obrzeżach. To jest taki spad. Pokażę w ten sposób, bo nie będzie tego widać na filmie. I na obrzeżu dosłownie wyskoczył mi wtedy ten half crownik, a polaneczka. To tutaj to już miejsce w miejscu robiłem. Ale spróbuję jakieś tu kółeczko naokoło zrobić już w drodze do autka. Na więcej kondycyjnie nie mogę sobie dzisiaj pozwolić. Dopiero człowiek wychodzi z choróbska. Ale zawsze to być fajnie wśród przyrody. Od razu człowiek ładuje baterię, a nie zawsze musi coś znaleźć. Do pierwszego sygnałku. Tym razem już chyba będę nagrywał tylko jak coś przyjemnego dla ucha się trafi, bo śmieci tutaj mnóstwo. Takie tutaj narzędzie zbrodni znalazłem. Całkowicie zardzewiałe. Niestety nie jest to w kręgu moich zainteresowań. Jak dla mnie jest to zardzewiałe żelastwo. Zostawiam to tak na wierzchu. Może sobie kiedyś ktoś znajdzie i go to zainteresuje.